Hej!
Dzień dobry.
Dzisiaj mamy do zaproponowania śliczne ozdóbki z masy porcelanowej.
Mam tutaj masę porcelanową, z której będziemy wycinać dekoracje. Masę najpierw trzeba rozwałkować na cienki placek, z którego później nożykiem, trzeba mieć ostry nożyk, wycinamy formę taką, jaką chcemy. Wycinam z masy porcelanowej formę i to będzie król albo królowa, nie wiem jeszcze. Królową wycięłam już, w tej chwili się suszy. Zaczęłam od korony, wycięłam koronę, jeszcze niedokładnie, będę musiała to poprawić. Warto sobie zrobić przedtem jakiś taki szkic na papierze czy rysunek, żeby to obrysować. Rozwałkowany mam kawałek tej masy na cienki placek i będę wycinała z tego kota. Zacznę od ucha. Teraz będzie mordka kotka, szyjka, grzbiecik, ogonek. Mam tutaj wyciętego kotka, w którym teraz zrobię dziurkę słomką.
Wycinam teraz wilka. Teraz ząbki mu ucięłam, tak? I zaniosę go, żeby się wysuszył. Aha, jeszcze troszeczkę mu zrobię takie ząbki na sierści, bo jest puchaty. Pani mysz, wykonana właśnie z tej masy porcelanowej i pomalowana później.
Słabo to się na tym chyba maluje jednak. A nie, jednak nie.
Ja teraz będę malowała wyciętego króla akwarelkami.
A to nie królowa?
Może być królowa. Akwarelkami. Dodaję do tego trochę akrylu, też mieszam farby.
Ale proszę się nie martwić, można użyć samych akwarelek.
Taką masę porcelanową można też malować farbami do witraży, ale my nie mamy tu akurat takich farbek. Możemy później ewentualnie polakierować te niektóre elementy tutaj.
Ale niekonieczne jest malowanie. Jeśli chcemy na jeden kolor mieć, no to możemy zafarbować masę porcelanową przed wycinaniem albo przed wycinaniem, no.
O, właśnie, Matysia tutaj ma masę porcelanową, do której w czasie ugniatania dodała żółtą farbę. Ta masa, jak sama nazwa wskazuje, porcelanowa, jest taka delikatna, więc to zdobienie też wymaga takiej jakiejś większej takiej subtelności.
Precyzji.
Maluję królową teraz. Później jak ona wyschnie, jeszcze ozdobię jej szatę. Mam tu przygotowane gwiazdki i księżyce.
Gwiazdki, księżyce.
Też koronę będzie miała złotą. W tej chwili muszę jej pomalować buzię.
Też będzie miał różową szatę?
Tak. Może będzie bardziej miał granatową szatę. Nie wiem, może taką fioletową.
Skończyłam właśnie przyklejać do tej figurki wycięte z kawałków takich sreberek różnych od czekoladek, te księżyc i gwiazdki.
Mogę poprosić?
I ja postanowiłam tego króla nakleić na szary papier, ponieważ wolę, żeby ten materiał nie był przejrzysty. Wycinam papier niepotrzebny.
Jeszcze tutaj.